Cześć! Dzisiaj zajmiemy się efektem tak zwanego screen tearingu, czyli rozrywania, rwania obrazu głównie w grach. Dziś dowiemy się, co to za efekt, jeśli go doświadczacie, jak go wyeliminować. No i odpowiemy sobie też na pytanie, czy ten efekt, ten problem występuje również w świecie smartfonów. Zapraszam serdecznie. Nie da się ukryć, efekt ten jest irytujący, rozpraszający i niepożądany podczas grania. Można go jednak uniknąć, ale żeby go uniknąć, trzeba najpierw wiedzieć, co powoduje ten efekt i jak go wyeliminować. Według Wikipedii rozrywanie obrazu, rozchodzenie się obrazu to błąd w wyświetlaniu obrazu polegający na tym, że wyświetlacz jednocześnie pokazuje informacje pochodzące z więcej niż jednej klatki animacji lub filmu. Efekt ten wynika najczęściej z niedostosowania stałej częstotliwości odświeżania obrazu przez monitor do zmiennej liczby klatek na sekundę generowanych przez kartę graficzną i braku synchronizacji między nimi. Efekt głównie występuje w grach wideo, ale może on się zdarzyć wszędzie tam, gdzie występuje rozbieżność między rzeczywistą liczbą klatek na sekundę a częstotliwością odświeżania wyświetlacza. Częstotliwość odświeżania wyświetlacza określa, ile razy w ciągu jednej sekundy następuje aktualizacja wyświetlacza. Standardem w starszych monitorach czy telewizorach jest 60 Hz, przy czym coraz powszechniejsze stają się matryce w telewizorach o wyższej częstotliwości odświeżania, jak na przykład 120 Hz oraz monitory o wysokiej częstotliwości odświeżania 144 Hz i 240 Hz. Ok, w takim razie jakich technologii potrzebujemy, by w pełni wyeliminować efekt screen tearingu? Na pewno odpowiedniego monitora, karty graficznej obsługującej synchronizację pionową. Synchronizacja pionowa, czyli vsync, jest używana przez graczy od lat do blokowania szybkości klatek gry z częstotliwością odświeżania monitora. Kryje się to również pod innymi nazwami jak G-Sync od Nvidia czy FreeSync od AMD. VRR, czyli Variable Refresh Rate, również jest mile widziane, jeśli chcesz zapomnieć o rozrywaniu obrazu podczas grania. VRR będzie również obsługiwany przez konsolę PlayStation 5, musimy jednak posiadać odpowiedni monitor czy telewizor. W skrócie VRR to optymalizacja płynności i jeśli na przykład telewizor jest w stanie wyświetlić 120 klatek na sekundę, ale gra ma skoki i raz działa w 60, raz w 50, wtedy VRR niweluje tę różnicę. Aby w pełni wykorzystać VRR, musisz upewnić się, że kupujesz telewizor czy monitor obsługujący tę funkcję i że karta graficzna komputera lub konsola są także zgodne. Jak to wygląda, jeśli chodzi o smartfony? Czy efekt screen tearingu również występuje w smartfonach z Androidem?
Jak się okazuje, tak, jednak zjawisko to jest wywołane różnymi czynnikami. Może to być wina oprogramowania, samej gry czy nieodpowiednich ustawień, a także nawet i konkretnego modelu smartfona. Efekt rozdarcia obrazu nie występuje zatem często w świecie smartfonów i rozwiązanie tego problemu nie jest jednoznaczne i zależy od wyżej wymienionych czynników. A czy Wam, drodzy widzowie, zdarza się często doświadczać efektu screen tearingu i jak sobie z nim radzicie? Koniecznie dajcie znać w komentarzach pod filmem. Jeśli jeszcze nie subujecie naszego kanału, to to jest idealny moment, aby to zrobić. Klikajcie też dzwonek, aby nie przegapić naszych nowych filmów. Dziś już Wam dziękuję za oglądanie, no i pozdrawiam.